W tym wideo podzielę się kilkoma sekretami, które kobiety zazwyczaj zachowują dla siebie, ponieważ te słabości czynią je bardziej wrażliwymi. Kiedy poznasz te słabości, łatwiej będzie zdobyć ich serca, nawet jeśli nie musisz się zbytnio starać. Opowiem ci wszystko, abyś lepiej zrozumiał, jak działają ich serca. Zacznijmy od pierwszej słabości. Konsekwentny mężczyzna. Kobiety uwielbiają mężczyzn, którzy są konsekwentni, którzy robią to, co mówią. Są oczarowane tymi, którzy mówią mniej, ponieważ oznacza to, że łatwiej im dotrzymać obietnic. Kobiety cenią czyny bardziej niż słowa, dlatego ważne jest, aby pokazać swoimi działaniami to, co mówisz. Na przykład, jeśli chcesz pokazać, że jesteś atrakcyjnym i szanowanym mężczyzną, przedstaw jej swoje przyjaciółki. Zrób zdjęcia z przyjaciółkami i opublikuj je w mediach społecznościowych. W ten sposób, gdy spojrzy na twój profil, zobaczy, że twoje słowa są zgodne z twoimi działaniami, pokazując, że jesteś prawdziwym mężczyzną otoczonym innymi kobietami. Słabość numer 2. Pewny siebie mężczyzna. Kiedy mężczyzna pokazuje pewność siebie, kobiety topnieją przy nim jak świece na słońcu. Jednym z głównych powodów jest to, że wiele kobiet często czuje się niepewnie, a pewny siebie mężczyzna sprawia, że czują się zdolne do osiągnięcia czegokolwiek. Więc oto, co musisz zrobić, aby wydawać się bardziej pewny siebie i atrakcyjny dla kobiety. Po pierwsze, mów stanowczo i unikaj słów wyrażających niepewność. Mów z przekonaniem. Po drugie, słuchaj więcej niż mówisz. To pozwala jej się otworzyć i poczuć, że naprawdę ci zależy, co kobiety uwielbiają. Dodatkowo, mówiąc mniej, tworzysz aurę tajemniczości, co sprawia, że chce wiedzieć więcej o tobie, co może prowadzić do nowego spotkania. Po trzecie, naucz się mówić nie. To sprawia, że kobieta bardziej cię ceni w porównaniu do mężczyzny, który ustępuje we wszystkich jej pragnieniach. Jeśli będziesz przestrzegać tych kroków, będziesz wyglądać na dużo pewniejszego siebie w jej oczach, a ona poczuje silne przyciąganie do ciebie. Zostań do końca wideo, ponieważ ostatnia słabość, którą ujawnię, jest tak potężna, że możesz zdobyć kobietę bez żadnego wysiłku, coś innego zrobi to za ciebie. Słabość numer 3. Mężczyzna z ambicjami. Jedną z cech, które najbardziej przyciągają kobiety, jest ambicja, ale nie mówię tutaj o kimś, kto gra w loterię, licząc na szybkie wzbogacenie się. Mówię o mężczyźnie, który nie zadowala się minimalnym poziomem, który zawsze dąży do więcej, który pragnie założyć własną firmę i rozwijać się w życiu. Dla kobiet nie liczy się sam pieniądz, ale fakt, że jesteś liderem, odważnym mężczyzną, który podejmuje przemyślane ryzyko, aby osiągnąć swoje marzenia. Trudno wyjaśnić energię, jaką emanuje przedsiębiorczy i odnoszący sukcesy mężczyzna, ale jeśli chcesz wydawać się kimś z dobrymi ambicjami dla niej, oto co powinieneś zrobić. Po pierwsze, pomyśl o pomyśle na biznes, który możesz rozwijać poza swoją obecną pracą.
Po drugie, poświęć przynajmniej pół godziny dziennie na pracę nad tym pomysłem. Po trzecie, oglądaj programy lub słuchaj podcastów o biznesie. Kiedy zaczniesz myśleć na dużą skalę i działać zgodnie z tym, zauważy, że jesteś odnoszącym sukcesy i wizjonerskim mężczyzną. Następna słabość jest dość intrygująca, ponieważ ujawnia ciekawe zachowanie u kobiet. Słabość numer 4. Zły chłopak, który bawi się nimi. Kobiety często czują się przyciągane przez złych chłopaków, do tego stopnia, że stają się obsesyjne, narażając się na emocjonalne zranienia. Ale dlaczego tak się dzieje? Ponieważ kobiety często lubią doświadczać intensywnych emocji, a tacy mężczyźni potrafią dokładnie to wywołać, często nie zdając sobie z tego sprawy. Więc oto, co możesz zrobić, aby stać się takim mężczyzną, który je fascynuje. Po pierwsze, zły chłopak jest trochę egoistyczny. Flirtuje z kobietami tylko po to, by je wykorzystać i nie ma problemu, by śmiać się z nich lub nadal je wykorzystywać, gdy jest to wygodne. Po drugie, zawsze utrzymuje kontrolę nad związkiem. Jeśli coś nie idzie po jego myśli, pokazuje, że ma inne opcje i daje jasno do zrozumienia, że nie obchodzi go, jeśli ona chce zakończyć związek. Po trzecie, ten typ mężczyzny umie bawić się emocjami kobiety. Może powiedzieć, że chce rodziny i dzieci, ale jego działania pokazują coś przeciwnego, trzymając kobietę zawsze w napięciu. Po czwarte, nie daje się kontrolować. Nawet jeśli kobieta chce czegoś poważnego, nigdy całkowicie nie ustępuje. Ale uwaga, nie sugeruję, abyś stał się dokładnie taki. Zamiast tego, obserwuj zasady stojące za tymi postawami. Po pierwsze, bądź trochę egoistyczny i utrzymuj pewną tajemniczość, aby nigdy nie była pewna, czego naprawdę chcesz. Po drugie, bądź liderem w związku. Przejmij inicjatywę i spraw, by starała się dla ciebie. Po trzecie, rozmawiaj o pomyśle na rodzinę, ale bez pośpiechu. W pełni wykorzystaj to, co daje chwila. Po czwarte, podejmuj własne decyzje. Słuchaj, co ma do powiedzenia, ale bądź stanowczy przy podejmowaniu ostatecznej decyzji. Słabość numer 5. Ignorowanie. Kobiety są bardzo konkurencyjne i uwielbiają wyzwania. Kiedy ignorujesz kobietę, stajesz się centrum jej uwagi, ponieważ, gdy jest ignorowana, jej duma zostaje zraniona, co sprawia, że czuje się bardziej niepewna niż zwykle. Zaczyna się zastanawiać, dlaczego wszyscy mnie zauważają, ale ten mężczyzna nie zwraca na mnie uwagi. Czy uważa mnie za nieatrakcyjną? Jeśli nauczysz się ignorować ją w odpowiedni sposób, zobaczysz, jak łatwo może stać się obsesyjna wobec ciebie, robiąc wszystko, aby przyciągnąć twoją uwagę i flirtować z tobą.
Więc jak ignorować kobietę, aby wykorzystać tę słabość? Po pierwsze, traktuj ją jak każdą inną osobę. To sprawi, że będzie się starać o twoją akceptację. Po drugie, zachowuj się tak, jakby jej nie było. Jeśli przyjdziesz w miejsce, gdzie ona jest, przywitaj wszystkich, w tym ją. Ale potem kontynuuj interakcję z innymi osobami, jakby jej tam nie było. Po trzecie, spraw, by czuła się wyjątkowa, gdy jesteś z nią, ale gdy jej nie ma, zachowuj się tak, jakby nie była częścią twojego życia. To sprawi, że będzie szukać ciebie, starając się zwrócić na siebie twoją uwagę, aby poczuć się ważna. Inną słabością, która doprowadza kobiety do szaleństwa, jest słabość numer 6 – kobieciarz. Kobiety są podatne na kobieciarzy, ponieważ ci mężczyźni sprawiają, że czują się wyjątkowe, jakby zostały wybrane spośród wielu innych. A ponieważ są bardzo konkurencyjne, ignorują fakt, że ci mężczyźni mają tendencję do interesowania się innymi, nawet będąc w związku. Zamiast tego, kiedy zdają sobie sprawę, że zdobywają tego typu mężczyznę, starają się maksymalnie, aby był tylko ich. Istnieje biologiczne zjawisko zwane preselekcją, które mówi, że kobiety postrzegają mężczyznę jako 3 razy bardziej atrakcyjnego, gdy jest pożądany przez inne kobiety lub już jest w związku. Jeśli chcesz wykorzystać ten efekt psychologiczny na swoją korzyść i stać się słabością dla niej, zdobywaj nowe przyjaciółki i otaczaj się nimi. Nawet jeśli żadna z tych kobiet cię nie interesuje jako partnerka, łatwo przyciągniesz kobietę, którą pragniesz, ponieważ będzie cię postrzegać jako kogoś wstępnie wybranego, co zwiększy jej atrakcyjność wobec ciebie. Słabość numer 7. Dobrze pachnący mężczyzna. Niedawne badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Brazylii ujawniło, że kobiety mają 50% więcej neuronów w opuszce węchowej, co sprawia, że intensywniej postrzegają zapachy. Oznacza to, że są bardziej pobudzone i przyciągane przez mężczyzn, którzy ładnie pachną. Dlatego wolą mężczyzn, którzy dbają o siebie i unikają tych, którzy się tym nie przejmują. Aby wykorzystać tę słabość, staraj się zawsze pachnieć dobrze. Oto kilka wskazówek. Utrzymuj codzienną rutynę higieny osobistej, dbaj o świeży oddech, używając gumy do żucia o owocowych smakach i płynów do płukania ust po posiłkach. Wybierz szampon o przyjemnym zapachu, używaj mydła o zapachu, który lubisz i stosuj dyskretny, ale trwały zapach. Jeśli masz wątpliwości co do tego, które perfumy są najbardziej atrakcyjne, zapytaj w komentarzach. I nie zapomnij zostać do końca wideo, gdzie ujawnię słabość kobiet, którą możesz wykorzystać bez wielkiego wysiłku. Słabość numer 8. Mężczyzna męski. Kobiety czują się przyciągane do mężczyzn, którzy demonstrują swoją męskość. Cechy fizyczne, takie jak większa muskulatura niż przeciętnie, są tego przykładem.
Dzieje się tak, ponieważ tacy mężczyźni często mają pracę, która wymaga większej aktywności fizycznej lub regularnie uprawiają sport, co zwiększa ich poziom testosteronu i czyni ich bardziej intensywnymi i namiętnymi. Zazwyczaj lubią bardziej ryzykowne sporty, mają większą dawkę agresji i więcej witalności, co sprawia, że kobiety czują się do nich niezwykle przyciągane. Więc jak możesz wydawać się bardziej męski dla nich? Po pierwsze, pracuj nad swoją muskulaturą, podnosząc ciężary przynajmniej pół godziny dziennie. Nie musisz chodzić na siłownię, zestaw ciężarów w domu już pomoże. Po drugie, rozwijaj swoją wytrzymałość fizyczną, uprawiając sporty, które wymagają biegania, skakania lub podnoszenia ciężarów. Po trzecie, zwiększ swoją dawkę kontrolowanej agresji, biorąc udział w grach lub sportach z większym kontaktem fizycznym. Dzięki tym zmianom zauważysz, jak staniesz się bardziej atrakcyjny dla kobiet. Słabość numer 9. Stać się mężczyzną, jakiego pragnie. Ta słabość nigdy nie zawodzi żadnej kobiety, ponieważ szuka ona idealnego partnera, który odpowiada jej wymarzonemu obrazowi. I możesz stać się tym mężczyzną, tworząc obraz, który ona idealizuje. Jak to zrobić? To proste. Po pierwsze, obserwuj cechy fizyczne mężczyzn, których uważa za najbardziej atrakcyjnych, czy to w filmach, telewizji czy mediach społecznościowych. Po drugie, odkryj, jakie cechy charakteru tych mężczyzn najbardziej podziwia. Może to być poważne nastawienie lub bardziej dziecinny sposób bycia. Następnie połącz te cechy i przyjmij niektóre z nich, ale nie wszystkie. Wybierz tę najważniejszą dla niej i zacznij ją wprowadzać w swoje zachowanie. Dzięki temu będziesz postrzegany jako wymarzony mężczyzna, a ona stanie się tobą obsesyjnie zainteresowana, ponieważ będziesz odzwierciedlać jej najintymniejsze fantazje. Na koniec, słabość, którą wspomniałem wcześniej i która działa jak magia z każdą kobietą. Słabość numer 10 – bycie duchowym. Kobiety zakochują się głęboko w mężczyznach, którzy są wierni swoim przekonaniom, czy to duchowym, czy religijnym. Czują, że ci mężczyźni żyją zgodnie z zasadami, co sprawia, że czują się bezpiecznie i spokojnie, wiedząc, że nie zmienią swoich postaw, ponieważ są one kierowane przez ważne dla nich przekonania. Jak możesz wykorzystać tę słabość? Oto co zrobić. Po pierwsze, żyj zgodnie ze swoją wiarą. Zobacz, czy dzieli jej przekonania, a jeśli tak, zaproś ją do modlitwy z tobą publicznie. Po drugie, jeśli ma inne przekonania, pokaż, jak twoja wiara może wzmocnić jej przekonania i spraw, by poczuła się połączona z czymś większym u twojego boku. Po trzecie, czytaj książki o swojej wierze i dyskutuj o nich z nią. Wiedza na temat twojej wiary może ją zaimponować. Po czwarte, zawsze noś biżuterię lub ubranie, które pokazuje twoje przekonania, takie jak naszyjnik z krzyżykiem lub bransoletka z medalikiem.
To stworzy obraz duchowego i bojącego się Boga mężczyzny, a ona będzie zachwycona tobą. Teraz, gdy znasz te słabości i jak je wykorzystać, używaj ich mądrze i z szacunkiem. Jeśli uznałeś wideo za przydatne, nie zapomnij podzielić się nim z przyjaciółmi. W ten sposób więcej osób skorzysta z tych wskazówek i poprawi swoje relacje. Do zobaczenia następnym razem.